Międzynarodowi partnerzy z Finlandii, Norwegii, Łotwy i Estonii przybyli w Świętokrzyskie z wizytą benchmarkingową w ramach projektu pod tytułem Działanie wspierające badania, rozwój i innowacje na terenach wiejskich w kierunku tworzenia klastrów i innowacyjnych ekosystemów w ramach inteligentnej biogospodarki. W skrócie projekt RDI2CluB, współfinansowanego z programu Interreg Region Morza Bałtyckiego 2014-2020. Świętokrzyscy partnerzy programu RDI2CluB to Województwo Świętokrzyskie, Regionalne Centrum Naukowo-Technologiczne w Podzamczu Chęcińskim oraz Fundacja Edukacji i Dialogu Społecznego ProCivis. Wizyta benchmarkingowa odbyła się w dniach od 3 do 6 czerwca roku 2019 w województwie świętokrzyskim. Motywem przewodnim wizyty był innowacyjny powrót do tradycji i wykorzystanie doświadczeń minionych pokoleń w zakresie przetwórstwa spożywczego oraz budownictwa drewnianego w procesie tworzenia nowej biogospodarki na ziemiach świętokrzyskich. Prawie 30-osobowa grupa ekspertów zagranicznych zapoznała się z potencjałem sektora spożywczo-przetwórczego w regionie. Goszcząc na ziemi sandomierskiej i opatowskiej, partnerzy zagraniczni poznali tradycyjne metody upraw owoców, a także nowoczesne rozwiązania zastosowane w procesie ich przechowywania i przetwórstwa. Umożliwiły to wizyty w grupie producenckiej AG Food w Jasienicy, zakładzie Trecher Poland w Koprzywnicy oraz w Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Opatowie, gdzie królowała kluczowa marka świętokrzyska Krówka Opatowska.
Realizujemy poprzez Klub Biogospodarki projekt związany z opracowaniem profilu biogospodarczego dla regionu świętokrzyskiego, niezbędnego w nowej perspektywie unijnej po sięganie o dodatkowe środki finansowe. Ten projekt realizujemy od 2,5 roku. Wiodącym jest Uniwersytet Young w Finlandii, więc mamy tu dzisiaj gości z Norwegii, Finlandii, Estonii, Łotwy i z Polski. Wspólnie realizujemy to przedsięwzięcie. Chcemy im pokazać naszą spółdzielczość, nasze grupy producenckie, nasze przetwórnie, a w drugiej części również i lasy państwowe, możliwość produkcji domów drewnianych, wszystko to, co jest oparte na odnawialnych źródłach.
Sweet sleep. Sweet dreams.
Protect by the fence because this is a dangerous area. Because this is maybe the situation we have around.
Jesteśmy w Koprzywnicy przy klasztorze pocysterskim, obecnie parafia świętego Floriana, ale wyróżnia to miejsce właśnie ten klasztor, część, która pozostała tego klasztoru, to skrzydło wschodnie, najstarsza część klasztoru z 1185 roku. To miejsce rzeczywiście ma swoją wielką historię. Ale dlaczego właśnie tutaj? Bo cystersi, którzy przybyli do Koprzywnicy, uczyli sztuki rolniczej, uprawy roli, sadownictwa. Tutaj w Koprzywnicy były winnice. Tutaj też cystersi to, co ta piękna, urodzajna ziemia wydała, przerabiali, przetwarzali, budowali młyny, uczyli właśnie tego przetwórstwa. I jakże pięknie się składa, że i byłoby czymś no, niestosownym wręcz, żeby nie pokazać tego miejsca, gdzie się wszystko zaczęło. Natomiast to, co widzieliśmy i pokazaliśmy naszym znakomitym gościom, zarówno w gminie Łoniów, w Jasienicy, zakład, który przechowuje owoce, to chłodnie, praktycznie przez cały, cały rok. Również nasi goście zobaczyli sortownię nowoczesną, przygotowanie owoców do eksportu w różne części świata już tym razem, bo nie tylko w Europie, ale również do krajów arabskich. Sąsiedni zakład, który przetwarza, koncentruje, produkuje koncentrat z tychże owoców, a w Koprzywnicy najnowocześniejsza przetwórnia, która tłoczy sok, który nie jest koncentrowany, surowy i eksportowany do wielu krajów Europy. A więc historia, przeszłość i nowoczesność. Taki jest kontrast tego, ale historię trzeba zachować, trzeba pamiętać, natomiast współczesność trzeba budować.
Już żałują, że nas pójdzie.
Straight from
Se on ihan hauska.
Det er det jeg gjerne ville hatt, da.
Ja. Nei, det bør du lage det til når du først skal.
Smaki regionu świętokrzyskiego zostały przybliżone podczas prezentacji sieci dziedzictwa kulinarnego województwa świętokrzyskiego. Prezentacja i degustacja świętokrzyskiej oferty kulinarnej miała miejsce w Muzeum Wsi Kieleckiej, Parku Etnograficznym w Tokarni. Miejscem, które swoją historią nawiązuje do kieleckich tradycji budownictwa drewnianego, jest właśnie Park Etnograficzny w Tokarni. Ekspozycja obejmuje oryginalne i zrekonstruowane obiekty drewniane. Czerpanie z tych tradycji budowlanych pozwoli na wsparcie sektora niskoemisyjnego budownictwa drewnianego we współczesnych technologiach w regionie świętokrzyskim. Ważnym elementem programu były wizyty w instytucjach i firmach działających w obszarze biogospodarki i bioenergetyki, m.in. w unikatowym na skalę europejską gospodarstwie nasienno-szkółkarskim w Sukowie Papierni, prowadzonym przez Lasy Państwowe, w przedsiębiorstwie gospodarki odpadami w Promniku, w firmie Defro w Strawczynie, specjalizującej się w produkcji pieców piątej generacji do zgazowywania peletu, w firmie Plast Invest Suchedniowa, specjalizującej się w innowacyjnych technologiach obróbki materiałów, a także na Politechnice Świętokrzyskiej, szczycącej się m.in. nowatorskim budynkiem Energis, w całości zasilanym z odnawialnych źródeł energii.
Those devices, this one is an example, but there are many here. Water back to the ground slightly.
Important role in economic growth, giving impetus to technological advancement.
Like you use waste and juice for extracting protein.
Kluczowym składnikiem wizyty był intensywny program seminaryjno-warsztatowy, w ramach którego partnerzy wymienili informacje na temat realizowanych pilotaży lokalnych i innych działań mających na celu wypracowanie produktów projektu RDI2CluB. Między innymi rozwoju wirtualnej platformy wymiany wiedzy i wsparcia rozwoju przedsiębiorczości biogospodarczej na obszarach wiejskich na terenach regionów partnerskich projektu RDI2CluB. To jest w województwie świętokrzyskim, w regionie centralnej Finlandii, w hrabstwie Hedmark w Norwegii, regionie Vidzeme na Łotwie oraz w Estonii. Tę część programu wizyty zorganizowano w Regionalnym Centrum Naukowo-Technologicznym w Podzamczu Chęcińskim, w strukturach którego w lutym 2019 roku utworzono Centrum Wiedzy i Rozwoju Biogospodarki Świętokrzyski BioHub. Centrum będzie pełniło funkcję animatora działań rozwijających świętokrzyską biogospodarkę. Będzie to miejsce wymiany doświadczeń i wiedzy oraz nawiązywania współpracy w obszarze biogospodarki.
Podczas dzisiejszego spotkania staraliśmy się zapoznać uczestników projektu międzynarodowego finansowanego z programu Interreg z Głównymi założeniami naszego regionalnego systemu wspierania innowacji. Mówiliśmy o wszystkich podmiotach, które są zaangażowane w ten proces, o tym, jak wyglądają u nas główne branże, które wspieramy, głównie z użyciem środków unijnych. Mówimy tutaj o tak zwanych inteligentnych specjalizacjach. I rozmawialiśmy również o tym, w jaki sposób efekty pracy dotychczasowej partnerów realizujących ten właśnie projekt międzynarodowy można by wykorzystać przy zredefiniowaniu naszych inteligentnych specjalizacji na potrzeby nowego okresu programowania Unii Europejskiej.
Dokumenty strategiczno-operacyjne stanowią kolejne efekty realizacji międzynarodowego projektu RDI2CluB. Biogospodarka jest jednym z najważniejszych i największych sektorów Unii Europejskiej obejmującym leśnictwo, rolnictwo, rybołówstwo, produkcję żywności, bioenergii i bioproduktów. Przewiduje się, że bioprzemysł może stworzyć do roku 2030 około 1 milion nowych zielonych miejsc pracy, w szczególności na obszarach wiejskich i na terenach przybrzeżnych Unii Europejskiej. W następnej perspektywie finansowej Unii Europejskiej planowane są znaczące środki na rozwój biogospodarki zarówno z puli funduszy strukturalnych na państwa członkowskie, ale również z unijnych środków scentralizowanych. W ramach programu Horyzont 2020 w latach 2014-2020 zainwestowano już blisko 4 miliardy euro na rozwój biogospodarki, a przewiduje się zainwestowanie kolejnych 10 miliardów euro w ramach programu Horyzont Europa 2021-2027. Więcej informacji na temat projektu #R043 RDI2CluB na stronach projektu www.rdi2club.umws.pl oraz www.rdi2club.eu.